Cześć wszystkim, z tej strony Niedźwiedź, a dzisiaj sobie w nic nie zagramy. Chciałem wam pokazać nową, znaczy no nową, ona już chwilę istnieje, stronkę taką poświęconą, no, grom. Grom i nie tylko. Więc jak już widzicie w tytule, darmowe RP do LoL'a. Bo tutaj na tej stronce są takie zadania, ja już wam tutaj pokażę. Klikniemy sobie zdobądź punkty. I tak, realizuj zadania w grach. To na przykład zarejestrować się do jakiejś gry i zdobyć któryś tam level. Zarabiaj punkty z reklam. To jest takie naciąganie bardziej. To w to wam nie radzę wchodzić. Polecaj serwis, czyli to, co ja aktualnie w tej chwili robię, ale to jest i dla mnie, i dla was korzyść. Zweryfikuj swój telefon, jeszcze tego nie robiłem, nie wiem, zobaczę. Bądź aktywny. I tutaj tak, już wam pokażę. Codzienne logowanie do serwisu 5 punktów. Bonusowe punkty za 10 codziennych logowań, czyli 10 dni pod rząd to dostajemy po prostu 15 w jednym dniu. Połączenie konta z Facebook, to oni po prostu muszą chyba zweryfikować, ile mamy lat czy coś takiego, ale dostajemy całe 30 punktów. Wprowadź swoje motto, no to po prostu jest taki jakby opis konta, 20 punktów, można wpisać byle co. Zdefiniuj swój unikalny nick, czyli no po prostu zmienić sobie login, bo ja zmieniłem na Niedzwiedzasty, wcześniej miałem taki login jaki mój ten adres e-mail po prostu. Co tutaj jeszcze można by... Wymiana punktów. Jak widzicie, tutaj nie jest tylko League of Legends. Kto co chce, to może. Tutaj jest pełno tego. Jakieś Ikaria, Ambrozję widać. Drakensack, Goblin Keeper, nawet nie wiem, co to jest za gra. Farmerama. Jakieś coś tam, Syfite nawet. No, nieźle. A my sobie wejdziemy w League of Legends. Jak widzicie, są tutaj Riot Points. Ja mam 223 punktów, a gram, znaczy no nie gram. Po prostu tutaj, no te punkty zarabiam przez niecałą godzinkę, a już mam 223, a popatrzcie się, po ile tutaj są. 840 RP jest za 1999 punktów.
No, będę teraz wam już zaokrąglał, bo mi się nie chce tak mówić tych dziewiątek. Za 4000 punktów jest 1780 RP, czyli tyle, ile było w tym w konkursie za kreble. 3620 za 8000, 6450 za 14 000 punktów, a 9300 za 20 000 punktów. Moim zdaniem to się opłaca. Jak patrzyłem na innych stronach, to dużo dłużej trzeba klikać, żeby zdobyć, no chociażby ten pack. I tutaj widzicie, już są, no tutaj jest już ponad 16% dodanych RP-ków, czyli że naprawdę się opłaca. Aha, jeszcze można sobie wejść po prostu na forum i sobie wybrać, ja wybiorę League of Legends, jak już mówimy o tym LoLu. I powiedzmy mapy. O. I tutaj są wasze opinie na temat mapy 3 vs 3 w LoLu. Wasze opinie na temat mapy 3 vs 3 w LoLu znowu. Mapa zimowa, co sądzicie o Magma Chamber, nie wiem, co to jest. Summoner's Rift jakieś, nowa mapa, powrót map. Nie wiem, nie sprawdzałem tego jeszcze. Ale wiem tak. Za dodanie tematu do jakiejkolwiek gry mamy 8 punktów, tylko że te punkty nam troszkę później dochodzą, bo moderator musi to przeglądnąć. To dochodzą nam w ciągu 7 dni roboczych. Za wszystkie odpowiedzi dostajemy 5 punktów za każdą odpowiedź. I to jest tak samo jak z tematami. Też dopiero w ciągu 7 dni roboczych przychodzą te punkty. Ale moim zdaniem to i tak fajnie. No i tutaj mamy coś takiego, na przykład wejdziemy sobie w The Settlers Online i zadanie jest takie. Osiągnij 12 poziom w grze The Settlers Online. Czas oczekiwania na punkty do 48 godzin, bo wiecie, oni muszą wszystko sprawdzać i tak dalej, to jest chyba ręcznie wszystko robione, ale jest 100 punktów w kieszeni. Dobrze, więc teraz może wam powiem, o co chodzi z tym reflinkiem w opisie. Może tak. Zacznę od tego, że ja dostanę za to 100 punktów, 120 jeśli się połączycie, jeśli zweryfikujecie to z Facebookiem.
Ale dla was też to jest korzyść, bo jeśli się normalnie zarejestrujecie na tej stronie dogry.pl i po prostu się rejestrujecie, nie dostaniecie nic punktów na start. A jeśli się zarejestrujecie z mojego reflinku, na start macie 30 punktów i jeśli osiągniecie 300 punktów, jeśli zdobędziecie 300 punktów, ja po prostu będę miał te moje 100 punktów na moim koncie mi dojdzie. Więc myślę, że to jest uczciwy deal, zwłaszcza że wy też możecie to po prostu tak samo jak ja też rozdawać te reflinki znajomym. A to jest naprawdę darmowe, legalne RP do LoL'a. Nie wiem dokładnie, w jakiej to jest formie, czy po prostu się pytają o login, czy to jest na zasadzie, że podają nam kod na adres e-mail. Ale to sprawdzę i wam wrzucę filmik, kiedy zdobędę RP. I no to już trochę wam powiedziałem. Jeśli chcecie się więcej dowiedzieć, po prostu sobie się zarejestrujcie z mojego reflinku. Więc